Poproszę o odegranie hymnu Rogoźna, hejnału Rogoźna. Szanowni Państwo, wielebny księże proboszczu, drodzy mieszkańcy gminy Rogoźno. W polskiej tradycji 3 maja jest dniem radosnego, patriotycznego świętowania. Konstytucja symbolizuje oświecenie, mądre, odpowiedzialne dążenie rządzących Polską do modernizacji naszego kraju. W dniu dzisiejszym święto Konstytucji w związku z pandemią koronawirusa obchodzimy inaczej niż zawsze. Tu, na Placu Powstańców Wielkopolskich w Rogoźnie. Nie ma dzisiaj licznych delegacji, wielu grup społecznych, jednostek rogozińskiej oświaty, strażaków, naszej rogozińskiej orkiestry dętej. Nie ma dzisiaj licznie zgromadzonych mieszkańców Rogoźna i gości naszej gminy. To symboliczne złożenie kwiatów pod pomnikiem powstańców wielkopolskich i ofiar terroru hitlerowskiego jest z myślą o państwa bezpieczeństwie. Dziękuję księdzu prałatowi za odprawioną mszę świętą w intencji ojczyzny i zapraszam Państwa na pigułkę poetycko-patriotyczną i retrospekcję obchodów 3 maja z lat poprzednich, którą będziemy mogli obejrzeć na naszych stronach internetowych i facebookowych. Życzę wszystkim mieszkańcom naszej gminy miłego świętowania.